Cześć kochani, witajcie! Dzisiaj ostatni dzień naszych zajęć, dlatego wykorzystamy go w pełni. Teraz zapraszam do naszego powitania piosenką Wszyscy są, witam Was. Wstajemy i zaczynamy.
Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty, raz, dwa, trzy.
Okej, skoro już się przywitaliśmy, posłuchajcie. Ktoś mnie dzisiaj odwiedził. Nie wiem, kto to był, ale zostawił pewien list. List pod moimi drzwiami. I tam było napisane: do przedszkolaków. Myślę sobie, no dobrze, ale jak ja im to teraz przekażę? Może zobaczę, co tam jest. Już chciałam otworzyć ten list i przeczytać, a tu nagle było napisane: przeczytaj to przy dzieciach. Myślę sobie, no dobrze, okej, to przeczytam, nagram dla moich dzieci i to będzie tak, jakbyśmy się wszyscy razem widzieli, prawda? No właśnie, jesteście ciekawi, co tam było? Ja już bardzo nie mogę się doczekać, dlatego siadamy wygodnie, zamykamy buzię, otwieramy uszy, cyk, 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 i słuchamy. O, i mam jakieś pytania też dla Was. Dobrze, posłuchajcie. Pytanie pierwsze. Jakie potrawy znajdują się na stole wielkanocnym? Spróbujemy odszukać odpowiedzi na to pytanie. Jakie potrawy znajdują się na stole wielkanocnym? Słuchamy. Nadeszła Wielkanoc, czas wielkiej radości. Już stół wielkanocny czeka na swych gości. Pełno na nim potraw. Kiełbaska i żurek, babka lukrowana, tuż obok mazurek.
Wiemy, co było na stole wielkanocnym? Spróbujcie sobie przypomnieć. Uwaga, mam kolejne pytanie. Dlaczego ludzie sprzątają przed świętami w domach? Ciekawe dlaczego. Posłuchajmy. Dom pachnie czystością. Porządki skończone. Czas na odpoczynek. Wszystko już zrobione. Jak myślicie, dlaczego ludzie sprzątają? Żeby jak było w domu? Dobrze, uwaga, mam kolejne pytanie. Co znajduje się w koszynku ze święconką? Zobaczymy. Święconka na stole, a spośród pisanek, jak każe tradycja, wystaje baranek. To czas na życzenia, na chwilę radości i niech w naszych sercach miłość ciągle gości. Koniec. Mam nadzieję, że udało Wam się odpowiedzieć na wszystkie pytania. A teraz posłuchajcie. Mam dla Was kolejne zadanie. Jesteście gotowi? Okej. Mam tutaj dwie karteczki. Czerwoną i zieloną. Kiedy podniosę zieloną karteczkę do góry, wtedy skaczemy jak piłeczki. Dobrze? W jednym miejscu. Kiedy podniosę czerwoną, jest stop. Stoimy nieruchomo. Nie możemy nawet kiwnąć paluszkiem. Za chwilę usłyszycie piosenkę. Podczas tej piosenki będziecie mogli skakać, biegać, tańczyć po całym swoim pokoju. Kiedy piosenka ucichnie, wtedy podniosę którąś z tych kartek. Zielona kartka oznacza, że skaczemy. Tak, skaczemy. Okej, a czerwona kartka oznacza, że stajemy. Nieruchomo jak kamienie. Jesteście gotowi? Dobrze, to zaczynamy.
Wiewióreczka mała,
Zielona, co robimy? Skaczemy. Tańczymy dalej.
wiewióreczka mała, po lesie biegała. Hop, sa, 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 hop, sa, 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 po
Czerwona. Stop. Doskonale. Tańczymy dalej.
lesie biegała. Hop, sa, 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 hop, sa, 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 po lesie biegała.
Hop, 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 hop. Uwaga, zmiana. Nieruchomo, nikt się nie rusza. Nikt nawet ociupinkę. Dobrze, tańczymy dalej, ostatni raz.
Wiewióreczka mała po lesie biegała.
Skaczemy. Hop, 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 hop. Doskonale. Brawo! Super Wam wyszło. Uwaga, teraz siadamy. Posłuchajcie, mam dla Was ostatnią zagadkę. Jesteście gotowi? Uda Wam się? Dobrze, uwaga. Otwieramy szeroko oczy i słuchamy. Cyk, cyk, cyk. Wymieńcie elementy widoczne na ekranie. Policzcie je. Teraz posłuchajcie. Zadam Wam zagadkę, a Wy będziecie musieli odgadnąć, o którym elemencie mowa. Jesteście gotowi? Okej. Uwaga, słuchamy. Oby dzięki ludzkiej pracy i opiece nieba nigdy na tym stole nie zabrakło chleba! Doskonale! Okej, następne. Azorek radośnie przy koszyczku hasa, lecz nic z tego nie będzie, nie dla psa. Kiełbasa! Super! Następne. W cebulowych łupinkach lub farbkach kąpane, w prześliczne desenie, ręcznie malowane. Co to może być? Powtórzę. W cebulowych łupinkach lub farbkach kąpane, w prześliczne desenie, ręcznie malowane. To są pisanki, doskonale. I uwaga, ostatnia zagadka. Może być z cukru, z gipsu lub z ciasta. Lecz najważniejszy jest i basta. Co nam zostało? Tak, to baranek. Super. Na dzisiaj to już koniec naszej wspólnej zabawy. Cieszę się, że mogliśmy się chociaż na chwilę zobaczyć. A teraz chciałabym Wam złożyć życzenia wielkanocne. Dużo zdrowia, radości, miłości. O, Biszkopt też się chciał dołączyć do życzeń, tak? Pokażesz się? Chodź. O, zobaczcie. To jest mój kotek Biszkopt, złożymy Wam teraz razem życzenia. Dużo zdrowia, radości, miłości, żebyście spędzili te święta w gronie rodziny. A śmigus dyngus był bardzo mokry. Nie wiem jak Wy, ale ja już się przygotowałam. O, gotowi na śmigusa dyngusa? To do zobaczenia, pa pa!